Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Archiwistyka i zarządzanie dokumentacją.
O czym są te studia?
Archiwistyka to dziedzina, w której badacze koncentrują się na dokumentach i archiwach. Zadaniem archiwisty jest gromadzenie, organizowanie i udostępnianie dokumentów. Współcześnie w archiwistyce ogromną rolę odgrywają narzędzia informatyczne, które wspomagają każdy etap pracy w archiwum.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia.pl. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą dociekliwość, systematyczność, skrupulatność, wnikliwość, świetna samoorganizacja, cierpliwość.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak znajomość historii, katalogowanie i opisywanie dokumentów, opracowywanie zbiorów, korzystanie z narzędzi informatycznych, organizowanie procesu udostępniania archiwów.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak historia archiwów polskich, archiwalne bazy danych, metodyka opracowywania akt spraw, ochrona własności intelektualnej, zarządzanie archiwami.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Historia kancelarii na ziemiach polskich w XIX i XX wieku, zarządzanie dokumentacją na wszystkich etapach jej życia, sądownictwo na ziemiach polskich w XIX i XX wieku, katalogi OPAK.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają pracę w instytucjach rządowych i samorządowych, zatrudnienie w muzeach, bibliotekach i archiwach, karierę naukową na uczelni, zatrudnienie w urzędach, wykonywanie pracy konsultanta.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca.studia.pl.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał StudiaPL i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.